Wszedłem na Instagrama Kingi Rusin.
No to ja wiem, że ty wiedzę czerpiesz z Instagrama, okej.
I wyobraź sobie, że Kinga Rusin z takim oczkiem puszczonym, że ona dobrze wie, <laughs> napisała, że dziwnym trafem ten kanał powstał, zaczęły się nad nim prace po przegranych przez PiS wyborach 15 października.
Macie.
I to jest argument nie do zbicia.
Nie, bo to faktem jest.
Że prace głównie były wtedy. Wprawdzie już koło września, powiedzmy, było jasne, że coś się zmieni w przestrzeni medialnej, ale ma rację.
No nie, no ale przypomnę ci, przyznaj się, powiedz Kindze, no tak było.
No przyznaję się, tak. Tak, pani Kingo, tak było. Ja przyznaję, że ten kanał powstał po przegranych przez PiS wyborach.
Prowadził do studia.
Mało tego, powstał też po bitwie pod Grunwaldem. Wiele wydarzeń było wcześniej, które doprowadziły do takiej, a nie innej sytuacji.
Tak, nie tak od razu bezpośrednio, że ten Ulrich von Jungingen i od razu wyskakuje Stanowski, ale rzeczywiście po.
No ale po, a nie przed.
I też gdyby na przykład Krzyżacy tę bitwę wygrali, to nie wiadomo, czy byś mówił po polsku.
Oczywiście, że tak.
Więc naprawdę to tak było.
Wiele rzeczy się musiało wydarzyć, żebyśmy tu stali.
Dzwon na przykład. Dzwon Zygmunt. Też ma związek z nami.
Tak. Pani Kinga, generalnie bardzo ją pozdrawiam. Ona walczy o polską demokrację ze wszystkich zakątków świata.
O Jezu. Głównie mam wrażenie z Malediwów, ale dobrze.
Chyba aktualnie z Bali.
A, no tak, tam klimat na Malediwach teraz.
To jest w ogóle niesamowite, ile siły ma ta kobieta, bo wyobraź sobie, że ona walczy o ekologię.
Tak.
Bardzo mocno o nią walczy.
No.
Ona między tymi wszystkimi wyspami, te tysiące kilometrów płynie po prostu, bo ona nie jest trucicielką.
Wpław. Wpław. Absolutnie wpław. No przestań.
Ona nie lata samolotami.
No zwariowałeś.
Ona, to zdjęcie w helikopterze, co było, że sobie zdjęcia robiła, że
Każdy może teraz mieć zdjęcie dowolne, wiesz?
to było AI.
Sztuczna inteligencja.
To było AI.
Tak.
Ona nie była w helikopterze. Tak naprawdę ona w tym czasie płynęła wpław między Malediwami a Bali.
To jest kawałek drogi.
Więc wspaniała taka syrena, można powiedzieć, morska. Ja podziwiam, jak ona to wszystko ogarnia, bo taka na przykład Taylor Swift lata samolotami.
To co ona robi?
Kinga nie.
Nie!
Kinga jest ekologiczna, nie jest trucicielką. W ogóle nie.
Kinga jest tak ekologiczna, że niedługo będzie miała błonę pławną między palcami.
<laughs> Ojej!
A Taylor Swift,
Kaczyński ci musiał zapłacić za to zdanie.
to prawda, znaczy akurat za to zdanie zapłacił mi Marek Suski.